Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Na wstępie zaznaczę, że na filmie występuje migotanie obrazu. Osobom, które są wrażliwe na tego typu bodźce, nie zalecam oglądania. Dzisiejszy film to drugie nagranie z naszego niedawnego strzelania w okolicach Dźwierzut.
Ulat, mam snajpera w tę stronę.
Chodź, Adek, idziemy stąd.
Aktualna runda to szturm na flagi, czyli zdobywamy 3
Nie będziemy tacy.
Snajper.
kolejne flagi, a wraz ze zdobywaniem punktów przesuwają się respy.
Który? Widzę, widzę, widzę.
Ja wraz z Nunkiem lecimy od razu na prawą stronę, aby tędy okrążyć przeciwnika i wejść im po prostu na bok, a nawet może i na plecy.
Ucieka. Idziemy.
Nie marnuj. Obchodzimy snajpera, będziesz go widział zaraz.
Idę.
Idź. Pusty. To jest nieekonomiczne.
Kto nie nadąża?
Podawać. Oryginalny high cap.
O, może duży row.
Zaraz będziemy na wysokości ich respa.
Dobra. Pusty. Gotów?
Widzisz orzeła?
Przesuwamy się cały czas po łuku, po prawej stronie i jesteśmy już praktycznie na wysokości pierwszej flagi. I w międzyczasie nasza ekipa przejmuje pierwszą flagę, czyli my nie skręcamy, a lecimy dalej do kolejnej.
Szerzej jeszcze, Adek.
No to dawaj. Szybko poszło. Pierwsza flaga ile? 3 minuty? No może 5.
Na kamerze mam 4,5.
Co? Tu gdzieś wjeżdżamy czy nie?
Powoli by można, bo teraz będziemy na wysokości flagi.
Dobra, jesteśmy już na wysokości drugiej flagi. To teraz zawijamy się i ciśniemy prosto na nią.
Flaga mniej więcej przed nami. Uwaga, kontakt ruch przed nami. Trupy idą. Od lewej do prawej do trupy. Musimy dojść do następnych sosnen.
Gdzie? Na który?
Tam jest flaga.
Trup czy nie?
Dalej. Uważaj.
Dostałeś! Dobra. Nie żyjesz, tak?
Wyszliśmy trochę za punktem z flagą, więc teraz ja lecę do flagi, a Nunek broni mi pleców.
Ulat przy fladze idę od drugiej strony, nie ostrzelajcie mnie.
Idź Ulat, pilnuję ci dupy, pilnuję.
W międzyczasie do tego punktu dociera reszta drużyny. Flaga zabezpieczona, więc została nam już tylko jedna.
Okej, okej, widzę.
Krzyknijcie tam, że wszyscy się respią.
Wszyscy się respią! Ulat, czekam tu, gdzie wchodziliśmy na flagę.
Kolejna flaga jest na szczycie. Adek na drodze, widzę jednego po lewej.
Idę na prawo za sosenki lekko.
Snajper od lewej dostał. Dostałem.
Hehe, ładny rykoszecik. Ja wracam do respa, a Adek walczy dalej.
Tam są. I tam jest między innymi snajper, także. Za chwilę przyjdzie Ulat i ten, to położycie trochę jakiegoś tam zamieszania, to my lekko obejdziemy i im wejdziemy od boku.
Właśnie wychodzę z respa. Idę.
Jestem! Ulat, prawą? Dawaj. Tam jest nasz, przed nami.
Tu jeśli był snajper, uważaj. Idzie, idzie, idzie. 60 metrów przed nami przemieszcza się od lewej do prawej.
Nie widzę ich.
Aż za tymi krzakami.
I na nasze plecy wchodzi Denert, zabijając nas wszystkich.
Okej, nie żyje?
Znaczy, tak się nie powinno piw-pafować.
Dobra.
Ale to powiem ci tak. Tak nie rób. Strzelaj.
Na pewno?
Tak, bo to nie o to chodzi. Jednego byś zdjął. Ktoś mógłby się odwrócić.
Ja tak serio, wszyscy staliście równo.
To nie zmienia faktu.
Dobra.
Możesz jedną osobę i koniec.
Dobra.
Dobra, idziemy. Prawo.
Orzełek, pamiętaj.
No i właśnie trzeba orzełka zdjąć.
Ja mam kulek, Bosman już poszedł.
Nikt za nas tego nie zrobi.
Jest, tam. Ulat, zrób 3 kroki do przodu i będziesz miał Denerta.
Dołączyłem do Nunka po kolejnej śmierci i tym razem lecimy znowu na prawą stronę, aby od tamtąd obejść flagę.
Po planie trójkąta. No nie dostał? Okej, dostał.
Snajper z nią. Czekaj sekundę, Ulat. Ja sobie przerzucę tylko jeden magazynek do przodu.
Czekam. Orzeł lubi leżeć gdzieś tam.
Kto, kto?
Orzeł lubi leżeć. A winien latać.
Daleko przed nami widzę ruch. Na wprost. Ale daleko i przez krzaki.
Cały czas przesuwamy się do przodu, ale idzie nam to powolutku, bo po prawej cały czas grasuje Aikman.
Tak? Dobra, to już zajrzałem.
Ma on SRS-a i Leafsuita, więc trzeba przynajmniej uważać, żeby na niego nie nadepnąć.
Uważaj, uważaj, Eichmann. Spieprza.
Wiem, przesuwa się w prawo. To nasz snajper tam.
Tam, na górce, patrz przez krzaki. Na samym skraju. 50 metrów przed nami, 60.
Musimy uważać, żeby nie wyjść z krzaku po prostu.
Ta flaga jest na samej górce.
Lekko za tym rondem takim z piachu. Strzały z przodu.
Może lekko się wycofam. Poszedł na prawą. Widzę go. Przy skrajnym prawym drzewku jest tam.
Nie mam oglądu. Do przodu, jak tu po prawej snajper. Dobrze, dobrze. Po prawej gdzieś Aikman, więc trzeba uważać. Z tyłu! Dostałem!
No i się znalazł.
No nie mów, że nie dostałeś. <laughs>
Nunek załatwia ten problem, a zaraz potem słyszymy, że nasi przejęli flagę. Czyli koniec, wygraliśmy. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia ponownie.